Potomkowie plemienia żmijowego, ludzi, którzy kamieniowali Bożych proroków i którzy zabili Pana Jezusa Chrystusa, nie są już Bożym ludem Izraelem. To państwo na mapie, które tak się nazywa, które samo się tak nazwało, nie jest Bożym Izraelem. Sam Pan Jezus Chrystus dwukrotnie w objawieniu Jana nazwał ich synagogą szatana. Ale nowe przymierze jest zawierane właśnie z domem Izraela i z domem Judy. Nie z żadnymi katolikami, z żadnymi fałszywymi świadkami, czy z żadnymi protestantami, czy z żadnymi adwentystami. Bo takich denominacji, takich nazw w Piśmie Świętym nie ma. Takich ustrojstw nie ma. Natomiast nowe przymierze jest, jak już wspomniałem, zawierane tylko i wyłącznie z domem Izraela i z domem Judy. Kim więc jest obecny Izrael? List do Rzymian dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Bo Żydem nie jest ten, który jest nim na zewnątrz, ani obrzezanie nie jest to, które jest widoczne na ciele, ale prawdziwym Żydem jest ten, kto jest nim wewnątrz, a prawdziwym obrzezaniem jest obrzezanie serca, duchowe, a nie według litery. I taki to otrzymuje pochwałę nie od ludzi, ale od Boga. Obecnie nie ma znaczenia, jakiej jesteś narodowości. Jeżeli przyjąłeś do swojego serca Pana Jezusa Chrystusa i zacząłeś żyć według Bożej woli, według Bożych przykazań, zostałeś automatycznie wszczepiony do Bożego ludu, do Izraela. Również ci potomkowie plemienia żmijowego, jeśli przyjmą Pana Jezusa Chrystusa do swoich serc, również powtórnie zostaną wszczepieni do Bożego ludu Izraela. Co też potwierdza nam list do Galacjan trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, gdyż wy wszyscy jesteście jedno w Jezusie Chrystusie. A jeżeli wy należycie do Chrystusa, to jesteście nasieniem Abrahama, dziedzicami według obietnicy. Chwała Jezusowi Chrystusowi, jedynemu Bogu, który objawił się w ciele.
I jeśli przyjąłeś Go do serca, to należysz do ludu Bożego, Izraela.